Cześć, z tej strony Kushi, tak jak widzicie, wróciłem z podróży i w tym filmie przedstawię Wam trzy ważne rzeczy, których warto nie przegapić w Pokémon Go w najbliższym czasie. Zapraszam do oglądania. Jedna z tych porad dotyczy tego. To jest coś, co pomoże Wam zdobyć darmowe Pokécoiny w Pokémon Go, ale nie tylko. Słuchajcie, czasem jak się podróżuje, może być dosyć niebezpiecznie. Dopiero co wróciłem z Kambodży, no i muszę się z Wami podzielić taką informacją, że zostałem okradziony po chamsku. Na motorze przyjeżdżał typek, złapał mój telefon i pojechał dalej. Już nie mogłem nic zrobić. Miałem jeszcze dwa inne telefony w hotelu, specjalnie nosiłem ze sobą ten najsłabszy, najtańszy telefon, no bo wiedziałem, że coś takiego może się przydarzyć. Także jadąc do różnych krajów zawsze warto być przygotowanym na wszystko i ta karta Curve pomaga być przygotowanym między innymi na takie sytuacje, ponieważ jest to karta, w której mamy wszystkie nasze inne karty. Czy wyobrażacie sobie, jestem w Kambodży, noszę tylko tę kartę, a moje prawdziwe karty są bezpieczne w sejfie, w hotelu i jak ktoś mi ćwiknie tą kartę, to nic się nie stało, blokuję ją szybko w aplikacji i moje prawdziwe karty płatnicze są u mnie bezpieczne w sejfie. Także to jest aspekt bezpieczeństwa. Drugi aspekt to wygoda. Wiadomo, że podróżując po różnych krajach mamy różne waluty, czasem mamy karty w euro, funtach. Możemy sobie te wszystkie karty podpiąć tutaj do tej jednej karty i po prostu przyjeżdżając do innego kraju przełączamy w aplikacji i płacimy sobie tą kartą w euro, bez żadnej prowizji, bez przewalutowania. Oprócz tego karta Curve jest dobra dla gamerów. Otóż funkcjonuje ona jako karta prepaid, co oznacza, że możemy nią płacić na przykład na Steamie czy w innych online'owych sklepach growych. Niektóre karty w niektórych bankach nie pozwalają. Najlepsze jest w tej karcie to, że jest całkowicie darmowa, nie płaci się ani za kartę, ani za płatności. To na czym w takim razie zarabia firma, która to robi? Na kontach premium. Można wykupić konto premium, gdzie dostaje się dodatkowe bonusy, ale nie trzeba. Można lecieć na darmowym tak jak ja. Ja mam darmową kartę i nie płacę nic za nią. Ale najlepsza część tej karty jest taka, że można, mając nią, dostać darmową kasę na Pokécoiny, nie dając nic od siebie. Ale o tym zaraz, bo to będzie nasza trzecia porada w tym filmie dla graczy Pokémon Go. Najpierw przedstawię Wam dwie pierwsze i myślę, że wszystkie trzy są mega ciekawe dla wszystkich graczy Pokémon Go, także słuchajcie do końca. Na początek przypominam, że zaczął się event e, przyjaciół. Mamy o połowę zmniejszony koszt trade'ów. Oprócz tego możemy zrobić dwa specjalne trade'y dziennie zamiast jednego i mamy boosta do ataku podczas rajdowania z przyjaciółmi. Na dziko pojawia się więcej Pokémonów takich jak Nidoran, męski i żeński, Diglett, Magnemite, Doduo, Exeggcute, Combee i inne. Nidoran męski i żeński, przypominam, mogą wystąpić w wersji Shiny. Mamy też nowe questy. Złap Nidorana męskiego, nagrodą jest Nidoran żeński. Złap Nidorana żeńskiego, nagrodą jest Nidoran męski. Strajduj Pokemona z przyjacielem Nidorina lub Nidorino. Zdobądź trzech nowych przyjaciół Nidoqueen lub Nidoking. Wygraj walkę z innym trenerem Dodrio lub Dugtrio. Te Pokemony, jak domyślam się, mają symbolizować przyjaźń, bo Dodrio jest jakby potrójnym Pokemonem i Dugtrio też, więc pewnie się ze sobą przyjaźnią. Chyba o to chodziło. I ten event trwa do drugiego grudnia do godziny dwudziestej drugiej.
I nie jest taki świetny event, ale a propos tego eventu i kolejnych nadchodzących eventów jest kilka ważnych rzeczy, które mogą Wam naprawdę ułatwić rozgrywkę w Pokémon Go, zwłaszcza jeśli jesteście początkującymi lub średnio zaawansowanymi graczami, ale nie tylko, bo również tacy gracze jak ja, doświadczeni, będą mogli z tego skorzystać. Już tłumaczę Wam pierwszy z trzech sposobów na ułatwienie sobie rozgrywki w Pokémon Go w najbliższym czasie. Także słuchajcie, na pewno pamiętacie, że czternastego i piętnastego grudnia jest podsumowawczy Community Day za cały dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty rok. Podczas tego Community Day'a będziemy mogli zdobyć movesety, które można było zdobywać tylko podczas Community Day'ów i to jest świetna okazja, żeby zrobić sobie pewne silne, bardzo silne Pokemony naprawdę tanim kosztem. Już Wam tłumaczę na przykładzie jednego Pokemona, którego moim zdaniem najbardziej warto zrobić podczas tego eventu. I jest to Larvitar, ponieważ w tym momencie Tyranitar z dobrym movesetem właśnie z Community Day'a kamiennym jest trzecim najsilniejszym kamiennym Pokemonem w całej grze. Shadow and Larvitar. Tak jak widzicie, jest w grze przecież Shadow Larvitar. I w tym momencie trwa event na przyjaźń, trady z przyjaciółmi i tak dalej. Zróbcie sobie Lucky Frienda i wykorzystajcie Lucky Trade'a na Larvitara. Już tłumaczę czemu. Po oczyszczeniu Purified Larvitar ma zniżkę Stardustu na power-upowanie. I takiego Purified Larvitara tradujemy z naszym przyjacielem, z którym mamy Lucky Trade'a również za Purified Larvitara. I w tym momencie mamy Lucky Purified Larvitara. I słuchajcie, ewoluujemy go dopiero w Community Day, żeby otrzymał ten moveset właśnie specjalny, podwójny, kamienny i wtedy możemy go sobie wymaksować na czterdziesty level. W ten sposób każdy może sobie zdobyć jednego z najsilniejszych kamiennych Pokemonów w grze bardzo niskim kosztem. Jeśli chodzi o ten Community Day grudniowy, to zrobię jeszcze cały taki poradnik jakoś w grudniu, jak się do tego przygotować, na czym się skupiać podczas tego Community Day'a, ale na pewno już teraz właśnie warto pomyśleć o jakimś Lucky Purified Larvitarze. To jest to, na czym warto obecnie pracować. Tutaj grejcik na Doduo. Rzeczywiście respią się, powiem Wam, głównie te poki eventowe, bardzo mocno to widać tutaj. Magnemite, Diglett, Doduo, typowe te respy. E, zaraz przejdziemy do drugiej ważnej porady w tym odcinku, tylko muszę znaleźć rajdy. Magnemite siedzi i jakie my tu mamy rajdy, słuchajcie. Nie ma tego rajda, co szukam. Druga porada będzie o rajdzie, także szukamy sobie po drodze. A w międzyczasie powiem Wam, że te ostatnie eventy w Pokémon Go mm, nie są jakieś fenomenalne. I to są trochę takie, powiedzmy, zapychacze, można by uznać. Ten poprzedni event kontry na zespół R, okej, dla niektórych to jest przydatne. Ten event Friendsów, mało jest graczy, którym to się naprawdę przyda, ale to nie znaczy, że ten czas jest zmarnowany, e, i to nie znaczy, że nie możemy w tym czasie robić ważnych rzeczy, przygotować się do kolejnych przyszłych eventów w Pokémon Go, bo tak jak mówię, można robić te trzy rzeczy, które przedstawiam w tym filmie. A czemu Niantic teraz daje takie jakieś słabsze trochę eventy w tym okresie roku? Wydaje mi się, że to jest związane z premierą Pokémon Sword i Shield.
Pewnie dostali taki sygnał z Pokémon Company, żeby jednak mimo wszystko teraz nie odciągać graczy od swoich konsol Nintendo Switch i nie dawać jakichś nowych, ciekawych rzeczy w Pokémon Go, bo mimo wszystko Pokémon Company chce, żeby teraz był największy hype na te nowe gry z ósmej generacji. No tutaj sobie kupiłem trochę tych nowych ubrań, właściwie one są darmowe, te nowe ubrania związane właśnie z ósmą generacją. Zimowa czapka bardzo już pasuje, bo jest kurczę zimno w Polsce. Muszę powiedzieć, że jest tutaj zimno w tym kraju. Też muszę się przerzucić na zimową czapkę już niedługo. No powiem Wam, że trochę będę musiał podejść na rajda pięciogwiazdkowego, także po drodze sobie wezmę jakąś kawkę na rozgrzanie.
Dzień dobry.
Dobry.
sześć pięćdziesiąt.
I kartą.
Proszę bardzo.
A, dobra kawka. Ale kurczę, na te obrazki ze Świętym Mikołajem to chyba jeszcze trochę za wcześnie, co? <laughs> Nawet nie ma grudnia jeszcze. Nie czuję jakoś tego klimatu. Tak, widzicie, oczywiście kartą Curve można płacić tak jak każdą normalną kartą. Apka wygląda w ten sposób, wpisujemy swoje hasło. Teraz robię cięcie, żebyście nie widzieli mojego hasła. I tutaj sobie dodajemy różne karty. Jest od razu podsumowanie, ile na której karcie wydałeś, gdzie i na co w danej walucie. Ja akurat podpiąłem sobie kartę w funtach. A tutaj mamy w tej opcji, słuchajcie, cashback. Kupując kartą Curve otrzymujemy cashback w wybranych sklepach, czyli część wydanej kasy dostajemy z powrotem na konto. I w tej darmowej wersji karty Curve Blue mamy jednoprocentowy cashback. Co i tak jest fajne, bo w sumie nic nie płacimy za tą kartę ani za to konto, a jeszcze dostajemy darmowy cashback. Spoko, nie? Aha, i wysyłka karty też jest darmowa. Wypłaty z bankomatów też są darmowe. No po prostu wszystko jest darmowe. Słuchajcie, jest też jedna bardzo ciekawa funkcja w Curve'ie. Załóżmy, że mam dwie karty, służbową i mm, prywatną i przypadkiem zapłaciłem za coś służbową, a miałem zapłacić prywatną. Mogę w Curve'ie przenieść tą transakcję, jakby cofnąć się w czasie i przenieść ją na inną kartę. Także od tej pory nie musisz mieć kilku kart przy sobie, wystarczy jedna. I w razie jak się pomylisz, cały czas możesz to zmienić jeszcze przez czternaście następnych dni. Dobra, słuchajcie, bo tutaj jest rajd na Terrakiona, a nie wiem, czy się zaraz nie spóźnię. Oj, muszę podjechać rowerem, słuchajcie, bo się kurczę kończy rajd zaraz. Także się zagapiłem. Dobra, zdążyłem, słuchajcie. A spieszyłem się oczywiście na tego Pokemona, którego widzicie, jak właśnie biję Metagrossem. Uff, bardzo mała ekipka, ale się znalazła. Dobra, szybko Max Revive na te miuty. Słuchajcie, tego Pokemona dotyczy druga porada w tym odcinku. Jest to druga rzecz, której warto nie przegapić obecnie w Pokémon Go. A mianowicie są to rajdy właśnie na Terrakiona. Jeśli chodzi o Terrakiona, jest on słabym Pokemonem typu walczącego. Nie dostał zbyt dobrych movesetów, nie ma nawet szybkiego ataku, jeśli chodzi o typ walczący. Natomiast okazuje się, że jest bardzo, bardzo dobrym Pokemonem typu kamiennego. Tutaj Charge Temka, Rare Candy. Dobra, łapiemy.
Muszę trochę wyczuć te jego kółeczka <laughs> na początek. Słuchajcie, okazuje się, że Terrakion przewyższa nawet wspomnianego wcześniej Tyranitara, jeśli chodzi o D P S typu kamiennego. Także robiąc mu kamienny moveset mamy drugiego w tym momencie najsilniejszego kamiennego Pokemona w grze po Rampardosie. Natomiast do Rampardosa mm, dużo osób nie ma aż tyle candy, żeby go sobie wymaksować oraz przede wszystkim ma on gorsze statystyki defensywne niż na przykład Terrakion, także pomimo, że zada bardzo wysoki D P S, nie wytrzyma aż tak długo w walce jak ten Pokémon. Także nie lekceważcie Terrakiona, pójdźcie na te rajdy. Wiem, że może zimno i się nie chce, ale naprawdę warto. Zaczynamy już wchodzić ekscelenty na nim, także jest dobrze. Siedzi. <laughs> Wchodzi do Pokédexu w tym momencie Terrakion. Trzeba by naprawdę zebrać bardzo dużo candy, żeby go tutaj wymaksować, także jeśli nie macie takiej możliwości, no to w tym momencie Rampardos albo Tyrek. Tutaj by trzeba zmienić ten moveset na... W sumie nie ma sensu teraz marnować oczywiście czas temek, bo może jeszcze złapię lepszego Terrakiona zaraz na kolejnego rajda. Także ruszajmy w drogę. To jest dobry środek lokomocji, co? Dobra, biję drugiego rajda. Słuchajcie, grupka jest minimalna, bo łącznie ze mną trzy osoby. Ale myślę, że i tak zbijemy, bo nie jest aż tak trudno zbić Terrakiona. Myślę, że na pewno można zduować go, jeśli ma się dobre kontry, czyli Mewtwo na czterdziestych levelach z psychicznym movesetem. Tutaj Wam zresztą wyświetlam statystyki, jeśli chodzi o Terrakiona, o jego kontry, o C P przy setce I V. Tak standardowo można sobie zrobić screenshota na przykład z tego, albo po prostu chociaż rzucić okiem. Także to jest właśnie druga porada, na którą warto zwrócić uwagę i nie zmarnować tej okazji na złapanie tego dosyć ciekawego, dosyć przydatnego Pokemona, wbrew pozorom, bo jego poprzednik był do niczego, Cobalion, a tutaj Terrakion jednak jest dosyć ciekawym, jest najsilniejszym, póki co najbardziej przydatnym legendarnym Pokemonem z piątej generacji w grze i najsilniejszym legendarnym Pokemonem typu kamiennego w całej grze. Dobra, zleciał Rare Candy, Hyperpotki, Revive'y, Charge T M K i Stardust. osiemnaście boli, łapiemy. Będę celował w ekscelenty. Hop, hop, hop. I są trzy poruszenia bola. Siedzi. Drugi zbity, drugi złapany, ale oba złapałem kurczę na Raspberry, także w tym momencie nie mam zbyt dużo candy. I jeszcze kiedyś się na te rajdy muszę wybrać, tak jak mówię, warto, warto porobić te candy, warto go sobie wzmocnić, ale póki co ekipa mi się trochę kończy i zgłodniałem. Także idę coś zjeść i przedstawię Wam, słuchajcie, trzecią ważną rzecz, której warto nie przegapić w Pokémon Go. Tak, wiem, że youtuberzy powinni dawać przykład, ale powiem Wam, że po tygodniu żywienia się wodorostami, <laughs> zupą z wodorostów, nie wiem co to było w sumie, w Kambodży, no muszę sobie po prostu zjeść chociaż jednego hamburgera.
Słuchajcie, przyszła pora na trzecią, ostatnią rzecz, to jest to, czyli sponsor naszego odcinka, ponieważ firma Curve daje każdemu, kto założy sobie tą kartę darmową, dwadzieścia pięć złotych, około dwadzieścia pięć złotych, bo konkretnie pięć funtów, ale to od razu przeliczałem Wam na złotówki, do wydania, na co chcecie. Można na przykład sobie dodać tą kartę wtedy do sklepu Play i nakupować sobie Pokecoinów Pokémon Go i nic Was to nie kosztuje. Także można zamówić tą kartę za darmo, otrzymać te darmowe pieniądze, nakupować Pokecoinów, a potem nawet jej nie używać. No ale zachęcam jednak, żeby jej używać, bo jest naprawdę przydatna taka rzecz. Co trzeba zrobić, żeby otrzymać tą darmową kasę na Pokecoiny? Ściągnąć aplikację Curve, zalogować się, podać kod promocyjny kushi dużymi literami K U S H I. Zweryfikować swoje konto za pomocą dowolnej innej karty płatniczej. Nie trzeba podać dowodu osobistego, nie trzeba podać paszportu, nic. Wystarczy podać dowolną inną kartę płatniczą. Potem za darmo przysyłają Wam tą kartę, robicie nią jedną transakcję, na przykład kupujecie batonika za złotówkę i w tym momencie otrzymujecie na swoje konto dwadzieścia pięć złotych. Z mojej strony to jest tyle. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokémon Go. Trzymajcie się. Na razie, cześć.